Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinki zdrapkowe z zdrapkami od Mikołaja, które dostałam. Mąż znalazł gdzieś tam pod choinką i mam tutaj zdrapek na sto dwadzieścia złotych. Ale tak jak znacie mnie, no nie chciałabym wydrapać to w jednym odcinku i pozamiatane, więc podzieliłam trochę i będzie kilka odcinków. Może będzie po prostu dwa odcinki jednego dnia, no bo będą króciutkie, ale sobie w ten sposób zdrapiemy zdrapki. No i tak, podzieliłam sobie, żeby było tak po cztery zdrapeczki moc szczęścia i dużo szczęścia jedna. I takich mam zestawów raz, dwa, trzy i cztery. I y, dwie zdrapeczki mam Paradis, więc dzisiaj sobie zdrapiemy jedną i na końcu sobie zdrapiemy drugą. Więc tak sobie zrobię i prawdopodobnie będzie po dwa odcinki każdego dnia, więc tak sobie to zrobimy. Mm, może zaczniemy z zdrapeczki numer siedem, Paradis. Paradiso, Paradiso. O. Fajna zdrapeczka. Trzeba tutaj być takim uważnym trochę i, i zobaczyć, żeby czegoś nie przegapić, bo no często tak jest, że się niestety yy, nie zauważy elementu jakiegoś symbolu. Dobra, teraz tak, żeby nie zdrapać. Tak, nie zdrapię. Nie zdrapię ten mm, liter. Wiaderko, chociaż ja i tak jeszcze nie znam y, literek. Wiadro tu, wiadro tu. No i więcej nie ma. Wiecie, arbuz. Arbuz, arbuz tu. A więcej nie ma. Rozgwiazda. Czy jeszcze gdzieś jest? No nie, tylko jedna. Motylek. Motylek, motylek. Tutaj mamy motylka. I chyba więcej nie ma motylki. Motylków. Teraz ośmiornica. Ośmiornica wygląda tak na różowo. No i jest tylko jedna. Mewa. Mewa jest tu. I mewa jest tu. No chyba nic nie przegapiłam, bo wiecie, naprawdę jest czasami tak, że niby się widzi, ale nie widzi. Płetwa. Czy jeszcze gdzieś są? Więcej nie ma. Fala. Fala, fala, fala. Fala jest tu i fala jest tu. Dobrze. Cytryna. Cytryna, cytryna jest tu i cytrynka jest tu. Więcej nie ma. Rybka. Rybka jest tu. Rybka jest tu. No i więcej nie ma. Lód. Lód jest tu. Mamy tu. No i to chyba by było na tyle. Kapelusz. Kapelusz, kapelusz, kapelusz jest tu.
I kapelusz jest tu. Taki blady ten kapelusz, tak nie widać go. Liść. Liść jest tu. Liść jest tu. I mamy dwa liście tu. No i zobaczcie, jak będzie chmurka, to będzie dwadzieścia tysięcy, ale <laughs> czy będzie, to zobaczymy. Serduszko. Serduszko mamy tu. I więcej nie mamy. Parasol. Zapraszam Was jeszcze na kanał Moje Życie w Polsce. Tam cały czas trwa konkurs. <clears throat> I co? I tyle. No dobrze. Dalej. Eee, czekajcie, parasol. Parasol już tutaj był. Kolejny. Eee, latarnia. Tutaj mamy latarnię. Tutaj mamy latarnię. Tutaj jest latarnia. No i więcej nie ma. Teraz okulary. Okulary są tu. Okulary są tu. No i więcej nie ma. Teraz e, flaming, czy jak to się nazywa? Tak, flaming. Flaming jest tu. No i co? No i, a, jeszcze tu mamy latarnię, zobaczcie. Ok. Jeszcze dwa symbole. Jest to samolot chyba? Nie, to jest y, wodolotnia, wodolot jakiś, nie wiem. Nie wiem, co to znaczy ten wodolot, ale jest tylko jeden. No i ostatnie chyba. Tak, ostatnie to jest tęcza. Tęcza jest tu. I więcej nie ma. No cóż, no trudno. Chyba jest pustaczek. Dużo tutaj tych pustaków wyprodukowały. E, więc tak sobie myślę. Widzę, że tutaj mi się tak nagrało do pięciu minut. Więc myślę, że jeszcze sobie jedną zdrapiemy. A co tam? Będziemy się rozdrabniać. <laughs> Zobaczymy, bo jestem ciekawa, bo to jest tak ten sam, te same, ale siedem i osiem. Więc jeszcze sobie jedną zdrapiemy i już. A może coś będzie. Poza tym jest taka fajna zielona, nie wytrzymam. Teraz tak patrzymy, czy nie ma. Zaczynamy stąd, bo jednak tu będą, yy, jednak tam będą kontrolne. Motylek tu, motylek tu i więcej nie ma. Teraz kotwica. Kotwica jest tu i więcej nie ma. Lód. Lód jest tu. Lód jest tu. Podoba mi się ta zdrapka, ale powiem Wam, że z wygranymi to jest jakoś tak średnio i to się zaczyna mi nie podobać. <laughs> No bo wiecie, taka niby fajna zdrapka, ale tak nie daje wygrać, że szok. Tutaj mamy chmurę, tu mamy chmurę i tu mamy chmurę. Deska. Tu. Tu jest deska. Więcej nie ma. Słońce. Słońce. Słońce jest tu. Więcej nie widzę.
Piłka. Piłka, piłka. Hm. Tu jest piłka. Jeszcze gdzie jest piłka? I tu jest piłka. Ok, więcej nie widzę. Parasol. Parasol, parasol jest tu. Parasol jest tu. No i więcej nie ma. <clears throat> Wiadro. Wiadro jest tu. Więcej nie ma. Płetwy. I tu mamy płetwę na samym końcu. Czapka, to znaczy kapelusz. Kapelusz jest tu, ale więcej nie ma. Teraz ten wodolot jakiś, czy jak to się tam nazywa. Wodolot. Czy jeszcze gdzieś jest? Więcej nie ma. Nutka. Nutka jest tu. Więcej nie ma. Termometr. Termometr jest tu. Termometr jest tu. I więcej nie ma. Hmm, teraz dzbanek. Tutaj mamy. Tutaj mamy. I co? I więcej nie ma. Flaming. Mamy linię, kochani. Mamy wygraną. Flaming. Tutaj mamy flaming. Ups. Tak. Teraz rybka. Może będzie jeszcze. Tutaj rybka, ale jest tylko jedna. Tylko jedna. I teraz jeszcze serduszko. Tutaj mamy serduszko. Tutaj mamy serduszko. I więcej nie ma. I kostium kąpielowy tu. No i co? I koniec, tak? Nie wiem, jakie są kontrolne. A. A, A. Dobrze, A, A. Sprawdzę sobie jeszcze, ale wydaje mi się, że tylko tyle jest, bo no delfina nie było, torby nie było, arbuza nie było, liści nie było. Yy, no, także, także jest tylko to, co jest. Dobrze. No i tak się cieszę. Z dwóch zdrapeczek jedna się zwróciła, więc nieźle. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję i zapraszam Was na kolejne odcinki. Zobaczymy, ile ich będzie, bo jak będzie tak szybko, krótko, no to zobaczymy. Dobra, buziaki, pozdrawiam Was.